Organizatorem jest Bielskie Stowarzyszenie Promocji Kultury, działające tutaj na terenie Białej. To stowarzyszenie powstało pod koniec dwa tysiące ósmego roku, de facto zaczęło działać od dwa tysiące dziewiątego. W sumie powstało głównie ze względu na wrześniowe Kresowiana, które są organizowane po to, żebyśmy po prostu mieli własną organizację, która, która by się tym zajęła. Natomiast tworząc tą organizację, tworząc statut, postawiliśmy także sobie w celach właśnie propagowanie kultury, tożsamości narodowej i przede wszystkim chcieliśmy robić to wśród dzieci i młodzieży. I, no i między innymi historyczne harce są taką w sumie pierwszą, poważniejszą inicjatywą w tym zakresie. Skąd pomysł? To jest połączenie dwóch takich rzeczy. Po pierwsze chcieliśmy z tego względu, że zarówno kolega, jak i ja mamy swoje korzenie harcerskie i działamy w harcerstwie, więc chcieliśmy większą ilość po prostu dzieciaków zarazić tym harcerstwem, zabawą w terenie, a z drugiej strony dostrzegliśmy taki problem dotyczący właśnie świąt narodowych tutaj w, na naszym terenie, w naszej gminie, świąt skupionych wokół jedenastego listopada i trzeciego maja. Po prostu zauważyliśmy, że podczas tych obchodów właściwie w ogóle nie widać dzieci, dlatego że też sposób przeżywania tych świąt na naszym terenie no, nie jest atrakcyjny dla dzieci i młodzieży, dlatego że głównie są to takie dość oficjalne, sztampowe uroczystości. Szkolne akademie naszym zdaniem też nie spełniają tej funkcji, dlatego wymyśliliśmy, żeby po prostu stworzyć grę historyczną, żeby te dzieciaki poprzez zabawę, poprzez bieganie z mapą, wykonywanie różnych zadań, przy okazji czegoś się dowiedziały odnośnie w tej chwili konkretnie odnośnie odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. No i stąd pomysł. Dzisiaj walczymy o, o niepodległość Polski. Aby to się udało, musimy wszyscy, jak największa ilość dzieci, o tak, musi dotrzeć do Legionów Marszałka Piłsudskiego i po wykonaniu zadań docierają ostatecznie do głównej kwatery, gdzie no, albo zostaną przyjęci w szeregi Legionów, albo niestety nie. Planujemy już, troszkę myślimy o zorganizowaniu drugiej edycji harców skupionej wokół trzeciego maja. Jaki będzie temat przewodni, jeszcze się na ten temat, jeszcze się nie zastanawialiśmy. Natomiast no, chcielibyśmy to kontynuować i chcielibyśmy na przyszłość to rozwijać, także żeby to się po prostu rozwijało jak najlepiej.
W tym roku niestety może nie dopisała nam frekwencja na, w czasie naszej gry. Jednak liczymy, że się ona poprawi w następnej edycji naszej zabawy, której, którą przygotowujemy już teraz.